Witajcie, witajcie na moim kanale Michał Nowak dwa tysiące dwadzieścia cztery. Teraz chcemy iść na YouTube Premium i YouTube Studio. Aplikacja YouTube. Nie wrocławski YouTube. Dobra, to jest tutaj filmy. Tutaj chodźmy na nasze konto, bo nie wystąpi problem. Maciek Nowak czterysta osiemnaście subskrybentów, M N piętnaście subskrybentów, Michał Nowak dwa tysiące dwadzieścia cztery Polska czterysta czterdzieści subskrybentów, u mnie to jest brak subskrybentów. Dobra, chodźmy tutaj na nasze konto. Chodźmy do kanału M N. Dobra, mamy to. Przechodźmy tutaj. Dobra. Chodźmy tutaj na napis. Zmazujemy napis M N. Dobra. Michał Nowak. W sumie tak mówię. Jest on niedostępny. To piszę V sześć J. O, mamy to. I udało się zrobić. Napisać nick na kanale M N. Dobra. Jeszcze tutaj chodźmy na YouTube Studio. Przychodzę konto na Michał Nowak dwa tysiące dwadzieścia cztery, ale tak mówię ty. Teraz chodźmy na YouTube Studio. Chodźmy do kanału YouTube Studio. Ma cztery tysiące czterysta czterdzieści dziewięć subskrybentów, ale jest bardzo dużo subskrypcji. Zmienimy konto. Kanał M N ma piętnaście subskrybentów. Chodźmy do kanału Michał Nowak dwa tysiące dwadzieścia cztery Polska. Dobra, tu w sumie chodźmy. Dobra, serdecznie dziękujemy.